Co? Według mnie wszystkie nasze przygody pokazują, jak pięknie się różnimy i że jesteśmy wyjątkowi.
Tak. A może uczcimy to, jak się różnimy? To będzie impreza na cześć naszej wyjątkowości.
Świetny pomysł, Barbie.
Nareszcie będę mógł zaprezentować swój monodram do Kena i z powrotem.
A?
Nie!
Mm, albo urządzimy pokaz mody!
Super!
Do wszystkich w świecie lalek! Mamy dziś modowy alarm. Spontaniczny pokaz mody!
Barbie, skoro wszyscy zaprezentują swój wyjątkowy styl, to może...
Wybierzemy dwie lalki, które wymyślą temat przyszłego sezonu?
Tak!
Jasne!
Wzywam wszystkie lalki na nasz wybieg.
Wszyscy już gotowi?
Duety z marzeń!
Tutaj spójrz, oto mini ja!
Ja mam styl, szyk i o to dbam!
Cóż, tu wszyscy są kreatywni. Pewni siebie każdego dnia.
Wyjątkowi, no cudni wręcz. Niepowtarzalni stylowi też.
Trudno od nas oderwać wzrok. Korona luz i pewny krok.
Już czas, szykujemy się znów. Aha. Ekipa to jak ze snów.
No chodź i nie czekaj już.
Za chwilę coś się stanie tu.